Witam w wiadomościach Starego Obozu. Nazywam się Zbyszek. Dziś wydarzyło się coś strasznego. Pewien cień o imieniu Rączka wkradł się do domu magnackiego i okradł talerz, szynkę i piwo. Kiedy uciekał, został przyłapany przez strażników. I jak sami widzicie, uciekał, ale nie udało mu się. Teraz został skazany na dożywocie w więzieniu.
Nigdy się nie nauczą.
A teraz czas na pogodę.
To się już więcej nie W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Witam was, jestem Grzechoj. Dzisiaj będzie słonecznie, a w nocy będzie prawdopodobnie padał deszcz, a jutro z rana będzie deszcz meteorytów. Dzisiaj lepiej, żeby nikt nie szedł do nowego obozu, bo zaraz będzie padać deszcz meteorytów. A ja skaczę z bungee. I o p i hehe, a ale wypas. A teraz zajrzymy na arenę, bo dzisiaj walczą mistrzowie. Kurwa, kto, gdzie, to chyba w tym domu, zajrzę lepiej.
Czekaj. Lepiej się do tego nie mieszać.
Off, ociekłem, a więc szykujcie się na emocje.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Zwycięzca! Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Ha, ale super walka, ale emocja, uoch, no to mamy zwycięzcę, a teraz zajrzymy do bardzo nerwowego człowieka.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dzień dobry, czy chciałby pan udzielić wywiadu? Tak, kurwa. Słyszeliśmy, że jest pan bardzo nerwowy, czy to prawda? Jak śmiesz, kurwo, gin.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zawsze to samo.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Kolejny nasz reporter zginął śmiercią tragiczną, a zabójca też zginął zara, strażnicy go dopadli. A teraz przenieśmy się gdzie wrzod zakłóca ciszę nocną, ciągle imprezuje w swoim domu, ale nie sam, tylko dzisiaj nikt nie przyszedł.
Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co Pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.